Bartek, co dziś gotujemy?
<laughs> Nie będę.
Błagam cię, tylko nie krzycz. Wystarczy, że mi krzyk już siedzi na plecach.
E, Dobrze. E, Gotujemy dynię, bo jest Halloween.
Ale oryginalnie?
No, ale pysznie. Więc do gotowania dyni, czy też nawet upieczenia, potrzebujemy, tutaj będzie duże zaskoczenie, dyni. Dynię możecie sobie wybrać waszą ulubioną. Obierajmy ją w pierwszej kolejności ze skóry, a następnie kroimy mniej więcej tej wielkości, jak widzicie na filmie, kawałki. Przyprawiamy solą, pieprzem, polewamy oliwą, dodajemy do niej sporą ilość czosnku oraz otarty tymianek. Wszystko ze sobą łączymy i wrzucamy do piekarnika na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut sto osiemdziesiąt stopni, tak żeby nam się ładnie podpiekła. Warto dać termoobieg. Bierzemy się za składanie sałatki, czyli na półmisek wykładamy sporą ilość rukoli, następnie dynię. Bierzemy cytrynę, którą kulamy, a następnie wyciskamy z niej sok. Przelewamy do słoika, to jest bardzo ważne. Dodajemy odrobinę wody oraz oliwy, doprawiamy solą, pieprzem, łyżką miodu i octem balsamicznym. Słoik zamykamy, a następnie szelątamy tak, żeby to się wszystko połączyło. Bierzemy kozi ser i go rozdrabniamy, wykładając na dynię, jednocześnie polewając wszystko naszym sosem. Dobrze podprażyć sobie pestki dyni na patelni i jednocześnie je soląc. Na górę sałatki dodajemy jeszcze szynkę parmeńską lub jakąkolwiek inną dojrzewającą. Posypujemy pestkami dyni i sałatkę mamy gotową. Nie lubię dyni.
Mm, nie zarzekaj się.
Odcza- odczarujemy dzisiaj?
No. Mnie nie trzeba przekonywać. Jest pyszna.
Ale jak lubicie dynię, zróbcie se.
Mm. I zjedzcie se. Pyszne.
Bo Halloween.
Mm. Bo to?